Kochani, bardzo dziękujemy za ten wspólny wieczór, uwielbie, kiedy mogliśmy wspólnie uwielbiać Pana Boga. Na początku chciałbym podziękować Prudnickiemu Ośrodkowi Kultury, wszystkim, którzy ten Prudnicki Ośrodek Kultury tworzą, przede wszystkim pani dyrektor, pani Sylwii Gawłowskiej-Müller. Bardzo dziękujemy też wszystkim pracownikom, wszystkim, którzy pomogli nam ten koncert zorganizować. Bardzo dziękuję wielkie, Bóg zapłać.
I wielkie słowa uznania i podziękowania dla ekipy Mateusza, <laughs> dla was chłopaki za cierpliwość <laughs> do nas i za naszą współpracę już kolejny rok. Dziękujemy. I jeszcze z tyłu się chowa, ale był cały czas obecny. Nawet prowadził przez chwilę takie piękne śpiewy na początku. Ojciec Dawid, ojcze, no tak na chwileczkę. <laughs> Wielkie dzięki, wielkie Bóg zapłać.
I chcę jeszcze podziękować tym młodym ludziom, którzy przez naprawdę długi czas przygotowywali się do tego koncertu, za tą pracę, za cierpliwość też do tego, aby ćwiczyć, aby śpiewać, aby to wszystko doszlifować i żeby to uwielbienie było godne Pana Boga. Dziękuję wam, kochani.
I dziękujemy wam, drodzy tutaj parafianie, ale i nie tylko, goście, którzy przyszliście i ten wieczór z nami spędziliście wspólnie. Dziękujemy za ten czas, za to, że jesteście, za waszą obecność i za wasz uśmiech. <laughs>
To już koniec, chyba że chcecie bis.